Humoru. To właśnie, że tam nie ma takiej edukacji przez duże E.
I będziemy czytali tak dużo, aż się przyzwyczaimy, tak jak pan. A teraz czas na następną kategorię, drugą. Człowiek, który dba o dzieci. I zanim przedstawimy nominację, popatrzmy, co nasze dzieci sądzą o tej kategorii.
Człowiek, który o nas dba. Osoba, która się kimś opiekuje, to go karmi. Opiekuje się mamą. Psem. Mama opiekuje się nami. Ja się opiekuję moim psem, który się nazywa Leni. Tatek właśnie, plecy. Kimś opiekować to znaczy, że ktoś się o kogoś troszczy. Pomagać psom. Głaskamy go i bronimy. Dają mu jeść, pić, dają mu zabawki. Pomaga mojej mamie, mojemu tacie i mojej cioci. No bo moja ciocia ma taki złamany kręgosłup, bo spadła, jak podlewała kwiatki. Podaję jej wodę. Jak ją coś boli, to masuje. Człowiek, który o nas dba!
Ten ostatni to jest nasz ulubieniec. On jeszcze przemówi, proszę Państwa. Zobaczycie, co nam powie. <laughs> Bardzo go lubię. Więc jacy są nominowani? Pierwszym nominowanym w kategorii Człowiek, który dba o dzieci jest oczywiście Jurek Owsiak. Nie muszę Państwu go przedstawiać, ale przypomnę, dziennikarz radiowy, telewizyjny, przede wszystkim działacz charytatywny, założyciel i prezes zarządu Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, twórca jednej z największych cyklicznych imprez muzycznych Przystanek Woodstock. Ja akurat nieczęsto bywam na przystanku Woodstock. Mam tam namiot nawet swój. To jest pan Jurek Owsiak.
Dobrze, że powiedziałaś. Teraz będziemy wiedzieli. Drugą nominowaną jest pani Janina Ochojska. Ciekawe, czy trzeba przedstawiać. Twórczyni Polskiej Akcji Humanitarnej. Te brawa są najlepszym przedstawieniem i żadnego z naszych nominowanych nie trzeba przedstawiać, ale oczywiście dwa słowa będziemy mówili. Wystarczy.
Kolejną nominowaną jest pani Ewa Błaszczyk, aktorka, brawa. Działaczka oczywiście charytatywna, wraz z księdzem Wojciechem Drozdowiczem założyła fundację Akogo, działającą na rzecz dzieci wymagających rehabilitacji po ciężkich urazach neurologicznych oraz dla ich rodzin. Rok temu spełniło się marzenie pani Ewy Błaszczyk, otworzyła pierwszą w Polsce klinikę dla dzieci po ciężkich urazach mózgu, znaną jako Klinika Budzik. W zeszłym roku pani Ewa została odznaczona Krzyżem Kawalerskim od Orderu Odrodzenia Polski, oznaczenie przyznawane przez prezydenta Bronisława Komorowskiego za wybitne zasługi w swojej działalności.
Czy jest Ewa z nami? Rączka do góry. Czy Ewa jest? Bo nie widzę stąd, przepraszam, nie wiem. Odrobinę prywaty, ja pamiętam kiedyś jest cudownie, na planie samego życia lata temu, Ewa się w ogóle nie zmienia.
Jest? A jest?
Cudownie i tak już zostanie przynajmniej przez 150 lat. Ale pamiętam kiedyś na planie samego życia mówiła o planach, o tym, jak to się rozwija. Pamiętam dokładnie dzień i miejsce, dlatego czas mi się zapętla i bardzo się cieszę, że dzisiaj jestem dokładnie w tym miejscu i że to się udało na Boga. To jest nieprawdopodobne. I w związku z tym zupełnie przypadkowo o tym mówię, bo zwycięzcą pierwszej edycji ogólnopolskiego plebiscytu Serca Gagi w kategorii najlepsi dla dzieci jest Ewa Błaszczyk.
Bardzo serdecznie gratuluję, bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję Państwu takiego wyboru po prostu. Może tak mi będzie łatwiej, tak. Bardzo chcę podziękować kapitule Gagi i wszystkim ludziom, którzy nas wspierali po drodze, bo nie była to droga łatwa, nie będę kokietować tutaj. Namęczyliśmy się. Dziękuję w swoim imieniu i całej Fundacji Akogo. Jest nas kilka osób, ale no, pracujemy za trochę więcej osób. Taki dzień ważny dla nas, dlatego że już klinika działa od 16 lipca, ale właśnie wybudziło się kolejne czwarte dziecko. Dziękujemy serdecznie. Także budzik chodzi, a nawet dzwoni. I mam nadzieję, że takich dzieciaków, które do nas wrócą z tamtej strony, no, że będzie jeszcze bardzo, bardzo dużo. Dziękuję.